Witam Was ponownie. Z tego, co patrzyłem przed chwilą, chyba wszystko powinno być ok. Blenny Maze, część druga. Pójdę sobie naokoło. Tu mamy łączki, na których też sporo alkoholu się wylało. Wypiło. Jest i u nas często spotykany kurewski deszcz. I jest to, co tygryski lubią najbardziej. Wyspy Brytyjskie doceniam za to, gdyż idąc sobie z otwartym piwkiem, widząc nawet radiowóz w pobliżu, nie trzeba się stresować, ponieważ tutaj za to nie karzą. Nie to co w Polsce. Węgiełek hono tu i kwit. Idziesz sobie na legalu. Już nie palę, a ogólnie bywało tak, że blant w mordzie, browar w ręku. Policja się ciebie pyta, czy wszystko alright. Przejdziemy sobie bokiem. Tu za dużo do nagrywania nie ma, ale oprowadzimy. O. Zimne tyskie, jak zawsze na propsie. O, widzę, u czarnucha płot rozjebało. Jest tutaj mój koleżka, mieszka z roboty. Pozdrawiam serdecznie, Krzysiu. Może kiedyś to zobaczysz. O, widzę, idzie mieszkaniec. O, poczekajcie, bo tu nic nie widzę. Idzie mieszkaniec, a że tutaj, nie wiem, jak to powiedzieć, jednych z ulubionymi psów są charty. Bardzo piękne. Nice dogs. Zajebiste. W chuj takich chartów chodzi. Tu powinny być konie, bo często są, ale nie widzę. Cip, cip, taś, taś. O, jest. Ja pa koniu. Powiedz elo. Nie? Elo. Nie chcę nic mówić. Jedziemy dalej. Jak patrzę za drzewa. Koniu.
Tutaj są obrzeża. Oczywiście to nie jest cały Blenheim Ace, ale tylko kawałeczek. O, że i tak mi się nudzi, to sobie nagram. A co? A wy se w domu będziecie siedzieć, palić blanta i oglądać. Następne części wkrótce. Nagra się pewnie rzeczy nieraz śmieszne, mniej lub bardziej, lub drastyczne. O, trzeba uważać, bo tu często ten piesek sobie lata, idzie sobie wieczorem. No to tylko taki kurwa płotek. On tu do głowy dosięga. Głową. A weź go teraz w kurwie, jak mi zaraz wyleci. Tutaj jest luzem, już myślałem, że biegnie, on się wytrzepał tylko. No, tu jest kwestia taka, że śmieci tu się wystawia przed domki jednorodzinne. W różne dni różne kolory worków. Typu jakieś raz z makulaturą, raz plastiki, raz ogólnie czarne, co możesz wszystko. Raz jakieś z jedzeniem, trochę to pojebane, ale jak pomieszasz różne rzeczy w worku, to się skurwysyny nie wezmą. A później będę przychodził koło takiej rzeczki, w sumie mogę przejść jeszcze w ogóle naokoło, na tyle mojego domu, to wam pokażę, jak to kurwa wyglądają rzeczki. Przez to, że nie zabierają śmieci. Teraz muszę zrobić łyczka. Zdróweczko wasze. O, widzę kamerka. Mam nadzieję, że się naprawiło. Zdróweczko wasze. Ptaszki śpiewają. Tylko szkoda, że słońca nie ma. Tu jest też najlepsza faza taka, że to są kamery, nie? To jest kamera. Przeważnie tu jest opcja taka, że jak znajdą tu dealerów, to przed ich chatami stawiają kamery. To kamera cały czas nagrywa chałupę, a tu na przypał normalnie całe samochody podjeżdżają. Kupujesz zioło, odjeżdżasz, nie wiem, chuj ta kamera. Takie coś. A tam jest, już nie będę mówił co. Ale się domyślacie. To też Polacy. Tu ogólnie jest pełno Polaków. O, już chyba widzę, się nawet wyprowadzę. Czy to nie u niego? Nie, nie u niego. Tam niedaleko mieszkam ja. Tylko pójdę z tyłu pokazać rzeczkę. Na zdrowie.
Ogólnie Walia bardzo piękny kraj. Jak będę gdzieś sobie chodził, czy w podróży, czy coś, no, wszystko ponagrywam, zależy, czy będziecie chcieli. Ale ogólnie jak się najarasz, idziesz w wyprawę, to jest miód malina. Piękne widoki. Ja zamiast jointa obecnie mam takie rzeczy. O, tu na przykład zaraz się zacznie rzeka. Tylko chyba bardziej... Nie, tu jeszcze jest w miarę. Nie wiem, czy kamera... Chyba powinno być spoko. Tu jeszcze jest w miarę. O, pyk. Tak ludzie sobie magazynują odpady. A dalej leżą kanapy. Coś mi się tu pokazuje, ale nie wiem co. A, już nagrywa się. Tam mieszkam ja. Tu ogólnie chodzą woły. Kiedyś pamiętam, z psem jak szedłem, to myślałem, że przez te kraty przeskoczę. A tu ich kurde z 50 chodzi, nie? Skurwysyny po paręset kilo. Nie to co krowa. I se chodzą, nie? W Polsce w sumie takich wołów to nie widziałem. O, już ziołem wali, bo tu ogólnie wszędzie zioło hodują. U mnie na Blenheim Maze jak wjeżdżasz, to pierwsze co czujesz, zioło. O, tu mamy następną część rzeki. Tak wygląda sytuacja, gdy źle segregujesz odpady. Oni nie wezmą i później i tak, i tak, gdzie to ląduje? Tutaj. I tak jest w wielu miejscach. Trochę wkurwiające, ale co zrobisz? Muszę zmienić rękę, bo ta już mnie boli.